Na Sportowej Fali, czyli rozmowy o najważniejszych wydarzeniach sportowych w naszym regionie.
Zapraszam na kolejny odcinek Sportowej Fali. Przed mikrofonem Tomasz Smuga. Tym razem moim Państwa gościem jest Wojciech Wasiakowski, założyciel Wejherowskiego Klubu Bokserskiego Gryf. Witam Cię serdecznie.
Witam serdecznie.
Tematem są zbliżające Mistrzostwa Polski w boksie olimpijskim w Wejherowie, ale chciałbym zacząć od Dolnego Śląska, bo niedawno właśnie wróciłeś z Mistrzostw Polskich Młodzików i Młodziczek. Czy wy, jak tam poszło naszym zawodnikom? Bo rozumiem, też pewnie startowali coś z Gryfa.
Jestem bardzo zadowolony. Wystartowało od nas pięciu zawodników, cztery dziewczyny, jeden chłopiec. Zdobyliśmy srebrny medal i brązowy medal, to zrobiły dziewczyny. Zuzia Rudzka srebrny medal, Laura Kamińska brązowy medal, chłopak Oskar Hanowski uplasował się na piątym miejscu w Polsce.
A poza wynikami, jak oceniasz ich e, pięściarstwo? Jak im poszło?
Bardzo wielu trenerów uważa, że szkolimy na bardzo wysokim poziomie. Ja poza medalami i wynikami sportowymi cieszę się, że zawodnicy są dobrze przygotowani technicznie, że dobrze mentalnie. Stworzyliśmy fajną grupę i w przyszłości liczymy, że ona się będzie rozwijała i będziemy zyskiwać jeszcze lepsze osiągnięcia.
I niebawem, e, tak jak już wspomniałem, będziemy mogli zobaczyć no, pięś, pięściarstwo na chyba wysokim poziomie w Wejherowie, e, bo pod koniec czerwca szykują się duże, duże zawody.
Tak, będziemy organizowali Mistrzostwa Polski Juniorów i Juniorek, bardzo duże przedsięwzięcie. Spodziewamy się być może nawet blisko tysiąca zawodników, więc, więc wielka, świetna impreza sportowa.
A od strony organizacyjnej, jak do tego doszło, że udało się stworzyć tę imprezę właśnie w Grodzie Wejhera?
Jak sama nazwa klubu mówi, Wejherowski Klub Bokserski, więc mi jako wcześniej prezesowi, teraz trenerowi zależało, żeby ta impreza odbyła się w Wejherowie. Jak wiemy, no, sytuacja w naszym mieście była trudna, nie, nie mogliśmy znaleźć porozumienia. W końcu w tym roku udało się dojść do współpracy z prezydentem miasta Wejherowa i postanowiliśmy, że w końcu tak ważna i tak duża impreza odbędzie się w naszym mieście.
Obok właśnie Polskiego Związku Bokserskiego Miasta, to także wasz klub jest współorganizatorem tej, tych, tych zawodów, tej imprezy. I właśnie jakie znaczenie ma dla ciebie organizacja tak prestiżowego wydarzenia w naszym mieście?
Mistrzostwa Polski odbywają się w czterech kategoriach wiekowych w całej Polsce, więc my będziemy organizowali Mistrzostwa Polski po raz trzeci. Przypomnę, że dwie edycje wcześniejsze odbyły się w Bolszewie, teraz w Wejherowie, więc uważam, że środowisko bokserskie z władzami, z panem Grzegorzem Nowaczkiem na czele, z prezesem Polskiego Związku Bokserskiego darzy nasz klub wielkim zaufaniem i poprzednie edycje musiały być na tyle dobre, że dostaliśmy kolejną organizację.
Ja pamiętam nasz wywiad chyba kilkanaście lat temu, jak zakładałeś właśnie Wejherowski Klub Bokserski. Wtedy powiedziałeś, że stworzyłeś go, zakładasz go dlatego, bo chciałbyś wrócić do tych pięknych tradycji bokserskich w Wejherowie i to chyba jest krok ku temu.
Znaczy, ja cały czas wierzę w medal olimpijski, bo, bo jak sama nazwa mówi, że, że jest to sport olimpijski, wierzę, że że jesteśmy w stanie kiedyś w przyszłości przynajmniej powalczyć na olimpiadzie, być może ten medal zdobyć. Wspomnę, że moja starsza córka przegrała tylko w Polsce cztery walki, między innymi z, właśnie z Julką Szeremetą, która jest medalistką olimpijską, z Aleksis Kubicki, który jest, która jest obecnie mistrzynią świata, więc boksujemy na najlepszym poziomie. Robimy wszystko, żeby powalczyć o miejsce na olimpiadzie, no i w przyszłości, żeby Wejherowo mogło być dumne z kolejnego medalisty olimpijskiego.
Jeszcze się zatrzymam przy organizacji tych mistrzostw. Jakie jeszcze wyzwania, jakie już wyzwania są za, za wami i co jeszcze jest do przygotowania?
Czy organizacyjnie uważam, że jesteśmy bardzo blisko, bo tu mówimy o całej logistyce, zapewnienie bazy hotelowej, mówimy o ringach, opiece medycznej, o lekarzu, o nagrodach, medalach, pucharach, to wszystko niby drobiazgi, ale tego wszystkiego trzeba dopilnować. Ja uważam, że jesteśmy już przygotowani i, i zostały takie ostatnie szlify, żeby impreza była bardzo udana.
Wspomniałeś, że spodziewacie się nawet tysiąca zawodników i zawodniczek, bokserów i bokserek, a czy będą też jacyś reprezentanci z W K B Gryf?
Znaczy nasz klub będzie reprezentowało czterech chłopców i cztery dziewczyny. Nie chciałbym zdradzać dokładnie nazwisk, bo, bo, bo ja wiem, jak jest rywalizacja w Polsce. Wszyscy będą się przyglądać, będą patrzyli, w jakich wagach będziemy startowali. No, w tej grupie dziewcząt jest chociażby Oliwia Wasiakowska, dwukrotna mistrzyni Polski, dwukrotna medalistka Mistrzostw Europy, więc tu mogę zdradzić, no jest to taki lider, że tak powiem, naszego teamu i tu bez wątpienia liczymy na kolejny tytuł mistrzyni Polski.
A oprócz zawodników, czy spodziewacie się również jakichś specjalnych gości na trybunach? Kto odwiedzi Wejherowo?
Myślę, że będą to władze Polskiego Związku, Związku Bokserskiego. Nad gościem specjalnym jeszcze się zastanawiamy, ale w świecie bokserskim wszyscy się znamy, wszyscy się cenimy i uważam, że na Mistrzostwa Polski zjedzie wielu znakomitych gości.
Mówimy, że to będą Mistrzostwa Polski w boksie olimpijskim. Może nie wszyscy wiedzą, więc proszę, żebyś scharakteryzował, czym się właśnie różni boks olimpijski od takiego zawodowego.
Przede wszystkim ilością rund. Boks olimpijski to są zawsze trzy rundy, w zależności w jakiej kategorii wiekowej różny czas, od półtorej minuty do trzech minut. W boksie zawodowym to są minimum cztery rundy do dwunastu, zawsze po trzy minuty. Ten styl jest inny. No i w boksie olimpijskim warto dodać, że w tej kategorii wiekowej boksujemy jeszcze w kaskach, no a w boksie zawodowym, gdzie są już dorośli mężczyźni i dorosłe kobiety, boksujemy bez kasku.
I w jakich kategoriach wagowych będą walczyć w Wejherowie?
Będzie najróżniej. My mamy chłopców raczej ciężkich, czyli od sześćdziesięciu siedmiu kilogramów aż do plusa, że tak powiem, czyli dziewięćdziesiąt jeden, waga ciężka. Tam są takie prawdziwe grzmoty. No a dziewczyny Oliwia Wasiakowska pięćdziesiąt siedem kilogramów. Cała Polska dopytuje się, w jakiej to będzie kategorii. Myślę, że chcą delikatnie jej ominąć. Będą oczywiście dziewczyny i lżejsze, i cięższe, ale mówię, nie chciałbym wszystkiego zdradzać, no bo wiadomo, że poza samymi zawodowami i samych walkach w ringu jest również taktyka trenerska i dobieranie po prostu, szukanie możliwości dla zawodników łatwiejszego startu w zawodach.
A ile ringów y, zamierzacie przygotować do walk?
Muszą być dwa ringi. Przez pierwsze cztery dni będą się odbywały zawody na dwóch ringach. Dopiero walki finałowe odbędą się na jednym ringu.
A w takich mistrzostwach Polski w boksie olimpijskim też są jakieś walki wieczoru?
Czy będzie gala przede wszystkim finałowa, medaliści, czyli finaliści Mistrzostw Polski. Chciałbym, żeby ta gala była na fajnym poziomie. Przygotujemy oprawę muzyczną, być może jakiś występ. Ja zawsze stawiam sobie bardzo wysoko poprzeczkę. Nasze poprzednie mistrzostwa, które były w Bolszewie, są bardzo wysoko ocenione. Chciałbym, żeby zawodnicy z Wejherowa wyjechali jeszcze bardziej zadowoleni niż poprzednio.
Co organizacja mistrzostw oznacza dla promocji Wejherowa i w ogóle całego naszego pomorskiego regionu?
No ja uważam, że jest to ogromna promocja miasta. Przyjeżdża, tak jak wspomniałem, być może nawet około tysiąca zawodników. Do tego jest sztab trenerski, sponsorzy, rodzice i tak dalej, czyli spodziewamy się bardzo dużej ilości osób z całej Polski. Wszyscy robią zdjęcia, wszyscy mówią, gdzie boksują, wszyscy się później chwalą swoimi wynikami. No i sama nazwa miasta Wejherowa uważam, że pojawi się w całej Polsce.
No właśnie, to już jest wstęp do kolejnego pytania. Czy organizacja mistrzostw może być wstępem do kolejnych dużych wydarzeń bokserskich właśnie w Wejherowie? Jak sądzisz?
Znaczy pytanie, czy co możemy jeszcze więcej zrobić, no bo sama organizacja Mistrzostw Polski to jest duża impreza. Ja wcześniej organizowałem gale nawet zawodowe, to wiemy, chodzi mi po głowie gala telewizyjna, ale jest to wielkie przedsięwzięcie, nie chciałbym jeszcze na ten temat rozmawiać. Oczywiście, jeżeli pojawią się takie możliwości współpracy z jakąś znaczącą telewizją w Polsce, myślę, że podejmiemy wyzwanie.
A czy liczysz, że na to, że po mistrzostwach więcej młodych ludzi zainteresuje, zainteresuje się właśnie boksem i na przykład trafi do wejherowskiego klubu?
Znaczy ja uważam, że już jest, że tak powiem, efekt szeremety, czyli ten medal olimpijski spowodował, że więcej młodzieży garnie się do trenowania boksu. E, tak, uważam, że, że przy promocji miasta, przy współpracy w mediach, oczywiście również dziękuję za ten wywiad, bo wy jako radio przyczyna, przyczyn, przyczynacie się do, do promocji tego wydarzenia, więc to też jest bardzo ważne i uważam, że to spowoduje, że jeszcze więcej dzieciaczków z Wejherowa i okolic zapisze się do trenowania boksu.
To od razu tutaj dopytam, jakie są właśnie plany rozwojowe W K B Gryfa na najbliższe lata, zarówno jeśli chodzi o szkolenie zawodników, jak i udział w zawodach ogólnopolskich, czy może nawet międzynarodowych.
Czy nowy prezes stawia sobie również takie podstawowe zadanie, chciałby rozszerzyć kadrę szkoleniową, bo jak wiemy od wielu lat tylko ja jestem trenerem w klubie. W tej chwili wiem, że pojawił się pomysł w zarządzie zatrudnienia trenera z Kuby, Bardzo mocno nad tym pracujemy. Jest to profesjonalny trener, czyli nie tak zwany były zawodnik, który dopiero będzie się uczył fachu trenerskiego, tylko jest to trener, który wychował już wielu medalistów różnych rang międzynarodowych. No i nasz klub pracuje nad tym, żeby takiego trenera do Wejherowa ściągnąć.
I chciałem cię jeszcze zapytać, tak już kończąc, żeby to wybrzmiało, przypomnijmy, co to za impreza, gdzie i kiedy i czy w ogóle wstęp dla kibiców będzie bezpłatny.
Mistrzostwa Polski juniorów i juniorek są to chłopcy w wieku siedemnaście osiemnaście lat, czyli już taki boks, na który zdecydowanie warto popatrzeć. Impreza odbędzie się, będzie odbywała się w, w okresie między dwudziestym pierwszym a dwudziestym szóstym czerwca. Walka finałowa, gala finałowa dwudziestego szóstego czerwiec, szkoła podstawowa numer sześć w Wejherowie i oczywiście zapraszam wszystkich mieszkańców. Impreza nie jest biletowana, w każdej chwili będzie można przyjść i walki oglądać.
I dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo, do widzenia.